Jestem kobietą, która zawsze szuka rozwiązań. I choć czasem wszystko wydaje się totalnie czarne i wszystko jest źle, to nie siadam i nie mówię źle, kropka. Tylko szukam, tylko próbuję sobie odpowiedzieć na pytanie, ale jak? Jak to się może jednak da zrobić? I czasami ktoś musi mi obok pokazać jakieś rozwiązanie. Czasami potrzeba chwilę czasu, żeby znaleźć rozwiązanie. Czasami trzeba się wypłakać i wykrzyczeć i zaakceptować fakt, że jest jak jest i wtedy przychodzi rozwiązanie. Więc chciałam tylko tak dodać, że warto szukać tych rozwiązań i jeszcze warto prosić o pomoc.